Był taki wspaniały człowiek na świecie. Na pewno wszyscy bardzo dobrze o tym wiecie. Dobry, skromny, dość wesoły. Chodził tak jak my do szkoły. Z czasem wielka mądrość u niego się rodziła. Zwał się dla Polaków Karolek Wojtyła. Serce wielkie miał jak dzwon, wszystkich ludzi kochał on. I tych biednych, i bogatych, ładnych, brzydkich i garbatych. W każdym dobra znalazł nić, uczył nas, jak być i żyć. Swoje posłaństwo sprawował czas długi. Wiecie, kto to?
Papież Jan Paweł II.
To chodzi po wodzie, buduje na skale, szanują go ludzie, kochają górale. To modli się stale, przynosi nadzieję. To walczy wytrwale, na końcu się śmieje.
Santo, subito, santo, subito, santo, santo, święty natychmiast, święty santo, nie ma to tamto.
Kto niebo otwiera dla innych ludzi, chociaż wcale nie krzyczy, ze snu ich budzi.
Santo, subito, santo, subito, santo, santo, święty natychmiast, święty santo, nie ma to tamto. Santo, subito, santo, subito, santo, santo, święty natychmiast, święty santo, nie ma to tamto.
To pokój przynosi, to pogodzi narody, chociaż lata mijają, on ciągle jest młody.
Santo, subito, santo, subito, santo, santo, święty natychmiast, święty santo, nie ma to tamto. Santo, subito, santo, subito, santo, santo, święty natychmiast, święty santo, nie ma to tamto.
Janie Pawle II, podziwiamy Twe zasługi. Jesteś dla nas wzorem, podporą i honorem. Cała Polska wierzy w Ciebie, chociaż jesteś teraz w niebie. A gdy diabeł czasem kusi, Ty nam zawsze strzeżesz duszy.
Jesteś tak blisko przy mnie. Jesteś co dzień, co noc. Kiedy klękam przed Tobą, czuję Twą boską moc. I każdego dnia, Panie, wznoszę ciche błaganie, każdej nocy się modlę do Ciebie. Więc wysłuchaj me prośby, usłysz moje wołanie i błogosław, błogosław mnie, Panie. Znowu jest tak bezpiecznie, znowu Ty jesteś tu. Sercem i dusza czuje, to Pan Bóg, to jest mój Bóg. I każdego dnia, Panie, wznoszę ciche błaganie, każdej nocy się modlę do Ciebie. Więc wysłuchaj me prośby, usłysz moje wołanie i błogosław, błogosław mnie, Panie.
Gdy ostatnia twa pielgrzymka wiodła ciebie przed tron boski, w naszych sercach brzmiały słowa: pozdrawiam pielgrzymów z Polski.
Pozdrów nas jeszcze raz, pozdrów nas jeszcze raz, pozdrów nas jeszcze raz, Janie Pawle. Otwórz okno na niebie, chcemy widzieć znów Ciebie, jak z obłoków nam głosisz Bożą prawdę.
Ty już do nas nie przyjedziesz, my do Ciebie nie możemy, ale wspieraj z nieba Polskę swym świętym ojcowskim ramieniem.
Pozdrów nas jeszcze raz, pozdrów nas jeszcze raz, pozdrów nas jeszcze raz, Janie Pawle. Otwórz okno na niebie, chcemy widzieć znów Ciebie, jak z obłoków nam głosisz Bożą prawdę.
Pozdrów nas jeszcze raz, pozdrów nas jeszcze raz, pozdrów nas jeszcze raz, Janie Pawle. Otwórz okno na niebie, chcemy widzieć znów Ciebie, jak z obłoków nam głosisz Bożą prawdę.
Dziękujemy bardzo gorąco, serdecznie. Jest to zespół Mali Gościszowianie. Coś za słabe te brawa. Proszę. Nie są. Przegrywał nam.